Siemano, witam was w nowym odcinku na tym kanale, a dziś zagrałem sobie na BoXPvP MineStar kropka P L. A że jak widzicie po tytule, to po prostu wam pokażę najlepsze mody i teksturpaki na ten właśnie oto serwer. No ale co, już bez takiego zbędnego przedłużania, chyba mogę wam powiedzieć, że zapraszam do oglądania. Dobra, siema, jak już pewnie wiecie, to dzisiaj pokażę wam najlepsze mody i teksturpaki właśnie na MineStar BoXPvP. Ale przed tym to teraz wam się na ekranie wyświetla nowy zwycięzca konkursu, zgłoś się do mnie na Discordzie. A dzisiaj możemy wylosować oto te dwa lucky bloczki. Więc jeśli ty chcesz wygrać, to wystarczy, że napiszesz swój nick w komentarzu. A co, a my chyba już możemy pokazywać pierwsze mody. No to co, pierwszym modem, który dzisiaj wam pokażę, to w sumie sporo osób go zna, ale to jest Better P V P, czyli jak najedziemy na ziomka, to jak widzicie, tutaj nam się wyświetla Star, e, Filip, tak, jego nick i tutaj jak go bijemy, to ma serduszka. Przydaje się do one one'ów, jeśli typek ma na przykład cheaty, to wystarczy, że macie to sklipowane i możecie sobie iść po ładnego backupa. Więc to jest fajny modzik. Więc to był pierwszy mod, ale zanim wam pokażę drugiego, to zobaczcie to. Tak duża część z osób was nie subskrybuje tego kanału, więc jeśli dołożysz się do tego kanału i dasz tą subskrypcję w tym momencie, to naprawdę będę ci wdzięczny, bo to pomaga w rozwoju kanału, tak? A drugim modem, którego wam dzisiaj pokażę, to będzie mod, który się nazywa Slot Lock. Jak widzicie, teraz bym mógł wyrzucić swój kochany mieczyk Batmana, który często kiedyś wyrzucałem i po prostu go traciłem. A tak, wchodzicie sobie w ekwipunek, klikacie lewego alta i co? Klikam teraz Q, wywalić go nie możemy. Tak samo z łopatą możemy sobie zrobić. Jak się bijemy, to to jest bardzo pomocne. Więc to jest naprawdę spoko modzik i serdecznie wam go polecam. Już drugim modzikiem, którego wam dzisiaj pokażę, to jest Old Walking Animation. Jak widzicie, ja teraz sobie biegnę i miałem takie naprawdę ładne po prostu, jak sami widzieliście, animacje chodzenia. Tak mi się łapki ruszają. Fajne to jest całkiem, takie dla ludzi, którzy lubią się pośmiać w grze. Lecz następnym modzikiem, który wam za niedługo pokażę, jest Motwix. Więc jak widzicie, to jest modzik, który chyba jest zakazany, nie jestem pewien. Napiszę po tym odcinku ticketa i no po prostu napiszę wam w komentarzach, czy ten mod jest dozwolony, tak? No bo on robi to, że możesz sobie tak szybko przesuwać, ale niestety ten Diaksowerowi się trochę nudziło i postanowił zakazać tego modzika, to już nie moja wina, ale on jest naprawdę fajny, możesz sobie nimi wszystko porobić, prawie każdy, kto grał kiedykolwiek na MineStarze, go używał, no ale niestety chyba jest zakazany, jeszcze się dowiecie w komentarzach. Następnym modem, który teraz wam się pokazuje na ekranie, to jest po prostu modzik, który pokazuje wam tak naprawdę, ile jakiś gracz ma graczy, więc bijecie go, no i widzicie, czy po prostu ma deada, lowa, czy cokolwiek, nie? Możecie się wbić na przykład do kogoś i mu się wszystkie te serduszka pokazują. Lecz dziś nie mówimy tylko o modach, które można wgrać w P D R-ze. Mówimy też o takim, jak widzicie, tutaj mam ekwipunek mój pokazany. No i to jest naprawdę fajne, bo możecie na przykład na Metinie widzieć bez wchodzenia do E Q, co wam wypadnie, więc już wam pokazuję mój config. Zobaczcie, tutaj trzeba wejść w Other Settings i tutaj wpisujecie sobie ekwipunek. Ekwipunek i musicie tutaj sobie poustawiać. Wystarczy, że włączycie sobie to wszystko i dacie sobie tak jak mam ja, jeśli chcecie mieć takie coś po prostu jak ja. I zobaczcie, tutaj teraz nam zniknie, nie mamy tego, wpadnie nam i mamy to pokazane w ekwipunku, więc to naprawdę fajny i przydatny kolejny mod. Ale następnym, chyba najbardziej przydatnym modem do bicia, niektórzy mogą się inaczej nauczyć, ale to jest naprawdę fajny mod. Właśnie on się nazywa modyfikator modelu. I widzicie, mam takie rączki takie fajne, no. Nie są takie y, jak proste, bo normalnie to by po prostu wyglądało o tak. No, tak słabo trochę, no nie powiem, że nie. Tak się bić, to mi by się troszeczkę nie chciało, nie wiem jak wam, ale to też jest całkiem fajny mod do walki. I chyba ostatnim, jednym z najważniejszych modów to jest po prostu perspektywa. Jak widzicie, mogę sobie tak ruszać tutaj wszystkim i no, już wam pokazuję, jak go sobie ustawić. Więc jak już jesteśmy tutaj, to wpisujemy sobie perspektywa, wchodzimy tutaj i bindujemy sobie pod dowolny klawisz. Ja mam to pod G, bo kliknijcie sobie teraz na klawiaturze, jak jesteście. G po prostu, no takie wygodne przynajmniej dla mnie. Ja też bym wam polecał. Więc co, tak w sumie możemy już zamknąć zakładkę modów i przechodzić już do teksturpaków powoli, nie? No to co, jak mam wam pokazywać teksturpaki, no to by nie wypadało zacząć od tego, którego aktualnie używam, który jest do seta czterdziestki piątki, więc naprawdę fajnie. I zobaczcie, w nim mamy takie koksiki, mamy sześćdziesiąt jeden, zjemy sobie jednego i nam się pokazuje, że mamy sześćdziesiąt. I to są takie kolorki, jak mamy poniżej sześćdziesięciu, to już jest taki kolorek, no i tam na przykład jak mamy dwadzieścia to taki, jak dziesięć to taki, że mamy lowa, więc to jest naprawdę fajny. Totemki tutaj padają sobie, no nie pokażę wam teraz jak padają, pokażę wam pod koniec filmu w sumie. Wyglądają o tak, no. Chyba git jest, trzymacie w drugiej łapce. No i tutaj mamy takie mieczyki. Miecze świetlne to jest naprawdę fajne i najlepsze jest to, że one tutaj są od seta trzydziestki. Niestety seta dwadzieścia dziewięć już jest taki, ale i tak nikt prawie z niego nie korzysta i on jest naprawdę sporo jest tych setów i na sporo teksturpaków już starcza i mogę się pochwalić, że to jedynie totemy wziąłem od takiego innego teksturpaka, a wszystko inne zrobiłem sobie sam, więc to jest naprawdę duży wyczyn.
Następnym fajnym teksturpakiem do walki jest ten właśnie oto teksturpak, który wam się wyświetla. To jest Mini Items, no i zobaczcie, jak teraz mam malutkie to wszystko, ono działa tylko na narzędzia, a jak będę miał bez tego? Zobaczcie, jak to dużo robi, jaki ten miecz jest potężny po prostu, no. On jest tak wielki, że nie wiem. Nie wiem, jak można z nim grać, bo taki no cały ekran prawie zasłania. Dochodzi do scoreboarda, czyli tej tabeli, więc no ja wolę sobie jednak tego mini itemsa włączyć. No i teraz od razu lepiej. Następnym teksturpakiem jest y, teksturpak, którego kiedyś sam masowo używałem. Kiedyś tyle z nim latałem, że o, na przykład teraz dzięki niemu zobaczyłem, że ja mam w ogóle banię diamentową, a tego się nie spodziewałem. I zobaczcie, on tutaj klasyczne hitki, no fajny teksturpak. Totemy takie fajne, nie są za duże, normalnie taka obręczka w nich idzie, widzicie. Tutaj naprawdę fajnie się z nim bije, też miecze autorsko robiłem, one są też od dwudziestki dziewiątki już do czterdziestki piątki, tylko od y, czterdziestki do czterdziestki piątki są już miecze świetlne. Sorry, od czterdziestki jedynki do czterdziestki piątki są miecze świetlne, ale to chyba nie jest największa wada, mi się wydaje. Miecze świetlne są całkiem fajne, widzicie? On tutaj ma też bardzo fajny mieczyk sobie, trzyma. I po prostu łatwo sobie się tego nauczyć. I co? To chyba przechodzimy sobie do następnego też bardzo fajnego teksturpaczka. Tego teksturpaka nie używam jakoś bardzo często, ale jest też fajny. Ma takie katanki tutaj, nożyce są takie. I tutaj jest taki browarek, yy, sorry, yy, ale mi się z browarkiem pomyliło normalnie. <laughs> No ale no, to jest bardziej to monsterek. <laughs> I zobaczcie, tutaj mamy katany, no nie? Miecze to są katany. Też mamy tutaj wszystkie. No i tutaj łopaty też są widoczne. I takie hitki są, fajnie to nawet wygląda. Te totemki też są naprawdę fajne, dobrze je widać, takie krzyżyki jakby. No i tutaj zobaczcie, on ma na przykład seta, nie pamiętam jakiego, bo na nim dużo nie gram, ale czterdziestka tak przykładowo wygląda tak, jest taka szara fajna. Z tymi katanami się fajnie tak bije, dużo hitów się trafia, więc też serdecznie to polecam w sumie. Tutaj szybko jeszcze wam pokażę pokorniutkiego donajcika od po prostu Sigmy. Więc z całego serduszka ci dziękuję, jeśli oglądasz ten film. Ale co, to teraz by wypadało w sumie wam pokazać, jak te wszystkie mody i teksturpaki się sprawują w bitwie, co nie? W sumie to pokażę wam tutaj szybko na eventówce, jak te wszystkie mody się sprawują. No bo w sumie i tak y, tutaj będę sobie specjalnie totemy dawał zbijać, żeby ten, żeby wam pokazać po prostu. Więc najpierw wam pokażę, jak na moim autorskim teksturpaczku padają sety. To zaatakujmy sobie go, żeby zaczął nas bić tutaj. O, ten ziomek na przykład. Niech on nas zacznie bić. <laughs> No nie wiem, coś nas nie bije, a tutaj zabijać mi się go w sumie nie chce. Dobra, ten ziomek już nas tu bije, więc poczekamy sobie, aż zbije nam totemik. No proszę, tak wygląda tutaj zbijanie totemów, nie są za dużo, więc są całkiem fajne. I co? Chyba widzieliście już, jak się bije, no nie? Takie krytki tutaj są, więc fajnie to wygląda, takie czerwieniutkie. Więc no, to chyba możemy polecieć już w sumie do następnego teksturpaczka. No to co, to teraz sobie pójdziemy do mojego dawnego teksturpaka i pokażę wam, jak tutaj wszystko po prostu wygląda, więc czekajcie, ja tutaj sobie go pobiję, chcę, żeby nam totemik zbił. Hity są takie normalne jak w normalnym Minecrafcie. Ja chcę, żeby on nas pobił tutaj, mordko, pobijesz nas czy nie? Jak widzicie, fajny taki sigmowski całkiem. Czekajcie, totemy tu padają normalnie, nie ma jakichś dźwięków innych. Czekajcie, może ja ściągnę sobie secika, to będzie chętniejszy ktoś, żeby mnie chwilę pobić. Więc czekaj, mordko, ej. Mordo, no nawet bez seta mnie nie bije, no holu. Nie zginiesz, jak bez seta jestem. Dobra, znajdę jakiegoś ziomeczka i wam pokażę po prostu. Dobra, już tu leci jakiś ochotnik. Totemy tutaj sobie padają tak, tak. Też nie są za duże, jak właśnie. Więc chyba całkiem są fajne. Tutaj nas goni, nie wiem po co, a bo butów jeszcze nie założyliśmy, to wszystko wyjaśnia. I tu sobie już szybko zjemy. I to są te same e, koksy, które były po prostu tam. No i co? I ostatnim teksturpaczkiem, którego wam pokażę, to jest żubr by Kurziko, tak? Więc sobie idziemy do jakiegoś ziomka, skoczmy może do tej dziury, on też ma itemy czterdzieści, już tutaj widzę. I może on nas będzie chętny zaatakować i nam totemka zbić, ale ja się tak aż bardzo nie chcę zbijać totemów, tak bezkarnie, więc ja sobie poczekam, niech on mi zbije sobie szybko i pokaże. Ej mordeczko, to ja z przyszłości, pozwól, że ci na chwilę przerwę. Pamiętaj, że w tym odcinku zapomniałem powiedzieć, że wszystkie teksturpaki mody znajdziesz w linku w opisie do mojego Discorda na zakładce teksturpaki i mody, więc już możesz sobie oglądać spokojnie. Po prostu takie, no fajne totemki, widać przez nie prawie wszystko jak padnie. Więc co, my sobie tutaj go na szybko spróbujemy zabić, ale niestety ghosta dostaliśmy, jak sami widzieliście, więc troszeczkę lipnie akurat z tymi ghostami na Starze. No i co? I chyba wam pokazałem wszystko, co miałem. Ten Mouse Tweaks, który się spytam potem po filmie, czy jest dalej dozwolony, to działa po prostu tak, a właśnie ten mod, ten Old Walking Animation, działa tak, że nam takie łapki fajne latają, więc to, w kom przypominam wam, żebyście napisali swój niczek, jeśli chcecie wygrać w losowaniu na aż dwa lucky bloki. I co, wyczekujcie następnego odcinka, bo już w wakacje będą odcinki co trzy dni, a live'y co dwa, więc będzie się grubo działo, więc wyczekujcie następnego odcinka, a ja się z wami będę żegnał. Siemano!